Witam z Kamionka. Dzisiaj mamy trzynasty dzień stycznia. Nadal ciepło. Po tym noworocznym szaleństwie, po tych oblotach, ślady, jak widać, pszczoły robiły porządek, usuwały martwe z dennic. No, właściwie wszędzie leżą. Pod spodem może nie widać za bardzo, ale musiały porządkować. E, wtedy nie zaglądałem do rodzin, bo nie było sensu, bo one latały, rozkłębiły się, wiadomo, że nie będzie widać, gdzie one tak naprawdę siedzą, a wyjmowanie ramek, przetrzepywanie tego też bez sensu było. Yy, ale trzeba się przygotować na to, że, że trzeba będzie skontrolować jednak zapasy, no bo ta zima zrobiła się taką wiosną. I czekajcie, spojrzę tutaj. Yy, tutaj mam leszczynę w odmianie czerwonej i ona jeszcze nie pyli. Ale podejdę gdzieś do tych zwykłych. To normalnie rozwinięte są e, pędy, te kwiaty pylą jak wściekłe. Jak tylko słońce wyjdzie, przy tej temperaturze teraz siedem osiem stopni, jakby przyświeciło słoneczko, mielibyśmy ze dwanaście i spokojnie pszczoły by poleciały. Jak zaczną nosić pyłek i mają ciepło, to wiadomo co będzie. Będzie czerwienie i będzie brakować niedługo pokarmu. Bo wiadomo, no przygotowani jesteśmy na całą zimę, ale tej zimy tak naprawdę nie było. dziesięć dni mrozu i śniegu, a tak właściwie cały czas jest na plusie i to sporo na plusie, nawet po kilkanaście stopni. E, tutaj już spojrzałem, no oczywiście pszczółki żyją. E, w pierwszych trzy, dwóch tutaj pszczoły są na górze, ale to na górze, dlatego że ciepło sobie wyszły i tyle. Pokarmu mają jeszcze. W tym, zaraz zresztą pokażę, ale to szybko uchylę, pszczoły siedzą jeszcze między ramkami. Nie nisko, już je widać, też wyszły już właściwie na poziom beleczek, ale, ale jeszcze są spokojne. W tym nie wiem, zaraz zajrzę. Zobaczymy, jak to wygląda tu. Ha, nie mogę oderwać, jest mocno sklejone. Ale jak to tu wygląda? A, może trzaśnie. No, pszczoły są. Ale Ciężko określić, gdzie siedzą. Dobra. Może coś będzie widać. Ach, poleciały. Tutaj to guzik widać. No i tyle musiałem szybko przykryć, żeby się nie rozleciały w ogóle. Tak jak widzicie, tutaj nawet pierścienie te jeszcze do ociepleń nie są powkładane. No bo tu ciągle ciepło. Tutaj spojrzymy do tej rodzinki, która spokojnie siedzi. Tak jak widać, od pierwszej tam sobie wychodzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tu przy zatworze też tam jakieś sztuki. No to pewnie dlatego, że jest po prostu ciepło i tyle. Ech. Ile jeszcze pokarmu od końca? Tak jak widać. One jeszcze nie naruszyły tego za bardzo. Tyle, że ten kłąb się podniósł z dołu. Chociaż i tak to powinno być w lutym, nie w styczniu. W tej pozycji powinny wyjść na początku lutego, powiedzmy, w pierwszej połowie. No dobra, tutaj to tak wygląda. No niestety nie można teraz zaglądać. Nie chcę, żeby się rozleciały. Nie można sobie spokojnie zajrzeć, dobrze. No tak jak widać, zapropolisowały sobie pajączki. Ten mają lekko uchylony i tyle wystarcza. O, jak tutaj jest. Teraz znowu polecą. No, też się rozeszły. Dobra, zamykamy. Takie to zimowanie jest. Eee, trzeba pomyśleć o cieście będzie. Bo tutaj, jak będzie zimno, ma podobno w lutym być ochłodzenie. Jak będzie zimno, to, to one się znowu zbiją w kłąb i będzie można dokładnie to ocenić. A tak jak teraz widać. Są tu z przodu, tak? Czyli gdzieś są z przodu, z tym, że też już tak jak widać wysoko. E, rozeszły się po rameczkach, to jest tyle nadzieja i radość z tego, że sobie poprzeniosą, poprzenoszą jak będą musiały. No bo trzeba pamiętać o tym, że kiedy matka zacznie czerwić, a zaczynają czerwić na bank. Czekajcie, zobaczę. No, czuć ciepło i tutaj. Nie jest to może gorąco, ale czuć, że, że ciepełko leci. E, matka zaczyna czerwić i ten e, czerw musi być ogrzany. Pszczoły nie zostawią go, a przynajmniej nie tak łatwo. A wiadomo, że będą na nim siedzieć trzy tygodnie. dwadzieścia jeden dni. Teraz jest ciepło, jest fajnie. One sobie chodzą po rameczkach, rozeszły się, przynoszą pokarm, mogą sobie podciągnąć, rozpuścić go yy, i, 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 i przynieść bliżej.
i karmić te larwy, ale jeśli zrobi się chłodniej, one się znowu ścieśnią i, i będą miały siedzieć tak dwa tygodnie, to może być różnie, bo może być tak, że nie sięgną po ten pokarm. Hmm. Dlatego na razie nie ma tragedii, ale trzeba będzie o tym pomyśleć, żeby się zabezpieczyć i, i coś na górę mieć do położenia. Wtedy pójdą te pierścienie, pójdą pod powałkę, beleczki w poprzek, tak jak to zawsze robię, żeby przejście między uliczkami było, ocieplenie i jedziemy do wiosny. Ech, bo nie ma co ukrywać. Jak już ruszą, to, to będzie szło. Bo ochłodzenie, te mrozy musiałyby być znowu miesiąc, żeby to wyhamować i żeby nie czerwiła znowu. Bo co z tego, że przyjdzie mróz, jak ten czerw już jest. Spojrzę jeszcze tutaj, to już jest e, odkład ubiegłoroczny, przełożony na jesieni do większego już korpusa. A żeby już na wiosnę wystartowały sobie. No, nie jest ich tutaj teraz dużo, ale siedzą spokojnie. Ile tych uliczek? Dwa, cztery, pięć. No, czyli optymalnie. Na taką rodzinkę jest spoko. I co? Siedzą tam. Jak widać, mają jeszcze dwie średnice, może więcej kłębu do końca, do tylnej ścianki. No i będą się przesuwać. Bo to jest właśnie w Dadancie fajne, że i nawet jeśli wychodzą do góry, wyjdą na ramki, to jeszcze jest tego, tego zapasu. Na plecach mają dużo. Dobra. O, i taki to szybki wgląd. Tutaj jest w porządku. Na tej pasiece się nie martwię, bo tutaj jest, jest trochę inaczej. To są uboższe tereny. One wcześniej skończyły yy, pracę jesienią. Na spokojnie się zakarmiły. I tak jak widać w rodzinkach, nie ma na razie czym się martwić. Sucho mają, mają co jeść. Nie zginą tutaj. A tak jak sprawdziłem, no to tylko w tym y, ulu drugim jest w miarę zimna powałka. W tych po bokach wali ciepło przez pajączki. Także czerw jest. No i ten odkładzik pewnie też spokojnie siedzi, bo tak jak było widać, skłębione i tyle.
Hm. Jak będzie fajnie, jak to wszystko dobrze trafi, w dobry czas, w dobrą pogodę, no to do wiosny ta pszczoła się ładnie jeszcze wymieni. Bo to naprawdę ciepłe powałeczki to, to nie jest początek czerwienia taki malusieńki, ostrożny, tylko tu już ostro jadą. Ale jeśli nie ułoży się pogoda, no to będzie nie, nie fajnie. Trzeba pomyśleć o tym i skontrolować jednak, bo, bo tak jak mówiłem, póki jest ciepło, to one sobie wędrują po ramkach, one sobie poradzą. Ale jak jest ściśnie zimno, no to już nie będzie fajnie. Okej. Okay. Bałagan na działeczce jak zwykle u mnie. Na jesieni się nie chciało w porządku robić. A spójrzcie tutaj. Krzaczory indygowca. Ile nasionek. To jest e, krzak brzydki, jak widać. Brzydko się rozkładający, taki pokrój ma byle jaki. Ale te wszystkie nasiona, które widać, to były e, kwiatostany naprawdę obsiadane przez pszczoły na bogato. Bardzo fajnie nektaruje i najciekawsze, że rośnie na byle jakiej ziemi. Zresztą tutaj też jest słaba ziemia, bo to jest piach, tak jak tutaj widać dookoła. Świerki, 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 sosny, jakaś brzoza. Szału nie ma. Ale za to mam życie na ścieżce. Zobaczcie. Dziki. Nie da się samochodem wjechać, bo wszystko jest zryte. Po obu stronach. Wszędzie na tych ścieżkach działają, gdzie tam jakieś pędraki wyczaiły, to, to dają. Okej. No tutaj tyle z tego szybkiego przeglądu. Nie ma co kombinować. Zajrzę, jak się zrobi zimno, żeby to ocenić. Ale miesiąc jeszcze spokoju powinien być. Dobra, trzymajcie się. Na razie. A tutaj spójrzcie. Obok mojej działki już zaczyna kwitnąć kalina wonna. Widziałem już w pierwszych dniach stycznia kwitnące krzaki przy placu na, na Pradze Północ. Pięknie kwitły.
Zaraz podejdę do leszczyny, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. I spójrzcie tutaj. Leszczyna. Tak jak... No teraz nie będzie pylić, bo jest wilgotno i chłodno. To raczej się nie posypie. No ale co tu dużo gadać. To jest kwitnący krzew. Czekajcie. A. Normalnie w pełni otwarte kwiaty. Podejrzewam, że tak jak było wczoraj u nas słonecznie, koło dziesięciu stopni w cieniu, na bank latały. Wykorzystały ten dzień słoneczny, żeby polecieć, przynieść sobie pyłku. Bo tych leszczyn na działkach wiadomo, setki. I tak to wygląda. trzynastego stycznia. Nie luty. Dobra. Byle dobrze jechało dalej, to przeżyje się i to.